Tak, właśnie w takiej pozycji możecie być, leżeć w łóżku, e, nie wychodzić nigdzie, możecie być bez makijażu i w ogóle dostać recepty na to, na co potrzebujecie. Recepta Express. Ona kosztuje czterdzieści dziewięć złotych i macie e, lek na to, na co potrzebujecie. Ja potrzebowałam e, trzech leków, więc tam dopłata była do kolejnego piętnaście złotych i tam za siedemdziesiąt dziewięć złotych miałam e, trzy leki, trzy antybiotyki, na które musiałabym jeszcze umówić się na wizytę e, prywatnie u lekarza i za wizytę zapłacić trzysta złotych. E, I ja mam te leki za siedemdziesiąt dziewięć złotych za tą e, receptę ekspres. Po prostu <laughs> super.